Witajcie, tu Pejtrzik, ponownie w mojej kuchni. Jeszcze mam jedno piwo do rozlania. To tak pasuje, degustacja i przy okazji coś z piwem porobić. To mi się podobało. To najprzód degustujemy. Dzisiaj dzień jedenasty. Co tu mam pod, pod numerem jedenaście? O, jakaś mała buteleczka. O, jakieś takie kwiatowe, kwiatowa etykieta. Flower Sour. O, czyli coś takiego kwaśne. Kwiatowe, kwaśne piwo. O, czy taką odmianę, bo do tej pory były piwa mocne, ciemne i mocno alkoholowe. A tu jest piwko z Belgii. I pisze tu coś po polsku. Po polsku też pisze. Woda, słód jęczmienny, lawenda, rumianek, wrzos, liście mniszka pospolitego, chmiel. Termin przydatności. Jest tam gdzieś termin przydatności? Jest, tu jest. No już jest po terminie, ale to nie zaszkodzi. Wypijemy. No, także takie jakieś dziwne dodatki. No, obejrzymy, czy się to do piwa nadają. O, kapselek taki jest, a to dobra. Ło, czuć takim taką kwaśnością zdecydowanie. Uuu, tu zapach daje taki, no może nie taki ocet kwaśny, ale, ale jest, jest ta różnica między, między tymi piwami, co były, a no wiadomo, to jest całkiem inny styl piwa, ale, ale uff, no obejrzymy, czy, czy to, czy moje podniebienie wytrzymie ten smak. O, muszę tak nalać, żeby jako piana się zrobiła, bo to są nie za bardzo, tak wygląda z wyglądu jak sok. No też taki kolorkiem, no jest takie trochę do piwa podobne, ale bardziej tak wygląda jakoś taką orężada albo licho cola. Uch, jakiś zapach dziwny. No, nie wiem, czy to lawenda, czy rumianek, czy co to jeszcze było, mniszek pospolity, czy co to tak pachnie. No, ust nie wykrzywiał, ale, ale jest kwaśność. Jest kwaśność, ale jest w drugim łyku, co to takiego jest, taka nuta?
No, taką nie słodką, ale ta kwaśność taką odbie, choćby tak, choćby tak lekko na sok cytryny mnie sam zalatuje. Ciekawe piwo na pewno dla odmiany po tych wszystkich takich mocnych beczkowych piwach. No, dobrze, że ktoś coś takiego innego do tego kalendarzika wsadził. Na pewno się go tak łatwo nie pije, bo to jednak trzeba się do tego piwa tak stopniowo przyzwyczaić. Z każdym łykiem mi są jakieś takie inne, inne nuty się pojawiają. Nie ma właśnie takiego rumianku. I tak kwaśność jest tak bardzo, bardzo złożoną. A potem na końcu nawet jak jakby taką, taką lekko słodycz, może od tego mniszka taką słodycz, no. No nie wiem. Ja, w Belgii się robi takie kwaśne piwa, ludziom to smakuje. Popyt na te piwa też jest, może nie taki jak na takie sztosy albo na takie jakieś ipy, apy, ale, ale znajduje, znajdzie się na to klientela. Ja to też lubię, od czasu do czasu coś, coś innego wypić nie jest źle. Dobra, powoli se <clears throat> będziemy to tak popijać, a w międzyczasie se zabutelkuję piwo. Te piwo to jest jasny lagier. Nie wiem, czy by tak wypadałoby skosztować. No jest takie dosyć zimne, no to ten też ten smak może być inny, bo stało tam we wasz kuchni. Dobre. O, takie strasznie jaśniutkie, przeźroczyste, no słomkowe. No. Bardzo słodowe te piwo jest, a i taką delikatną gorycz też się gdzieś pojawił na końcu, także na tym etapie nie jest zepsute. A jakie będzie, okaże się tak za miesiąc, dwa, jak, jak nabierze charakteru we butelce. To do dzieła.
Kapselki czarne tym razem, żebych wiedział, żeby mi się nic nie pomieszało. Każdą zorta, każdą zorta inny. Oczywiście przyjdą jeszcze do tego etykiety, ale to, to jutro będziemy etykietować. Trzeba najprzód jeszcze tam w komputerze wydrukować. No. Tak. Będzie jeszcze jakie jedno piwko z tego, czy już nie bardzo? Może jakoś jeszcze. Jakoś tak jeszcze, może coś byś tu udziabał, czy nie bardzo. A, mino. Mino się nalało i tyle. Nic, to będzie tak do wypicia. No to co, skończyliśmy posprzątać i fajrant. Widzimy się jutro. Prost. O, kwaśnie. Jednak kwaśnie.